Cześć, z tej strony Łukasz Kaczmarek, witam Was na kanale Murawa T V. Po obejrzeniu filmiku koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, a teraz czas na kolejny odcinek, w którym o sytuacji Martiala w Manchesterze United. Zapraszam. Zgodnie z doniesieniami R M C Sport, Anthony Martial po zakończeniu sezonu będzie dążył do opuszczenia Manchesteru United. Martial już wcześniej nie był do końca zadowolony ze swojej pozycji na Old Trafford. W ostatnim czasie jeszcze bardziej pogorszyły ją przenosiny do klubu Alexisa Sancheza. Dodatkowo w mediach wciąż przewija się temat chęci sprowadzenia Garetha Bale'a lub Williana, a Sky Sports przekazało informację, że na radarze United znalazł się również skrzydłowy Watfordu, dwudziestoletni Brazylijczyk Richarlison. W tym momencie Francuz ma być w pełni zdecydowany na transfer. Jego usługami zainteresowany jest szereg klubów, w tym chociażby Tottenham, Inter, Atletico Madryt czy Paris Saint-Germain, ale według The Telegraph jako pierwszy z bloków startowych ruszył Juventus. Dyrektorzy starej damy znani są z tego, że szukają i często wykorzystują pojawiającą się na rynku okazję, a taką niewątpliwie byłoby sprowadzenie poszukującego regularnej gry Martiala. Mistrzowie Włoch uważnie przyglądają się rozwojowi wypadków i zdaniem brytyjskich dziennikarzy wkrótce mogą złożyć ofertę, która będzie miała na celu przetestowanie United w kontekście dalszych negocjacji. Manchester nie jest zbyt chętny na sprzedaż utalentowanego napastnika, ale może nie mieć wyjścia, jeśli chce zarobić na nim większe pieniądze, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego niezadowolenie. Martial przeniósł się do Manchesteru United w dwa tysiące piętnastym roku z A S Monaco. Rozegrał w tym sezonie trzydzieści cztery spotkania w koszulce Czerwonych Diabłów. Zanotował w nich dziesięć trafień, do których dorzucił dziewięć asyst. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, a chcecie otrzymywać najświeższe informacje z futbolowego świata, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, dajcie też łapkę w górę, jeżeli odcinek wam się podobał, a w komentarzach napiszcie, jak sądzicie, czy Martial postępuje słusznie, chcąc odejść z Manchesteru United. Do zobaczenia, do usłyszenia już w następnych odcinkach. Cześć!